Witam Was, moi drodzy, moi kochani, bardzo serdecznie na kanale Autobusowa Zajawka w kolejnym filmie z serii Przejazdy liniowe M P K Rzeszów. Dzisiaj na tapet bierzemy linię numer dwadzieścia cztery. Sukcesywnie zamykamy siatkę połączeń M P K Z T M Rzeszów, M P K operatora, Z T M organizatora transportu zbiorowego w Rzeszowie. Dzisiaj świeżynka. Autobus, jeden z najnowszych nabytków na moment nagrywania tego filmu, czyli Solaris Urbino osiem przecinek dziewięć L E, z tego co pamiętam. Elektryczny, poliftowy Solaris czwartej generacji o numerze taborowym w M P K Z T M Rzeszów sto siedemnaście. Nic tutaj nie będzie słychać oprócz tam delikatnych pisków z silnika trakcyjnego bądź też ym, szumu wentylatorów. Właśnie tak jak słyszycie, nagrzewnic, ponieważ uruchomiłem autobus, mam dwadzieścia sekund do odjazdu. Ewentualnie rozmów gdzieś tam pasażerów z wozu. Znajduje się na pętli autobusowej Miłocińska pętla zero jeden. dziesięć sekund do odjazdu. Brak chętnych, pusty autobus, póki co powoli sobie mogę ruszać. Sterownik dał sygnał o rozpoczęciu kursu. Także rozpoczynam. Jeżeli chodzi o linię numer dwadzieścia, o linię numer z, z dwójką z przodu, no to można powiedzieć, że praktycznie wszystkie linie już będę miał nagrane. Wiadomo, oprócz tych linii, których nie ma. Pozwolicie, że e, będę do Was mówił e, rzadziej, jeżeli będę miał pasażerów na wozie, a właśnie w tej chwili tutaj jedna z pań e, będzie wsiadać. Bo autobus jest krótki i jednak tutaj wszystko słychać, co się w autobusie dzieje. No bardzo ładnie, panie kierowco, wyprzedzamy na, na przejściu dla pieszych. Nie dość, że ja już byłem w ruchu, ja już w ogóle no, ruszyłem z przystanku, on jeszcze nie zaczął mnie wyprzedzać.
I był tak zawzięty, że wyprzedzał mnie do samego końca. Aż w końcu wyprzedził mnie nie dość, że na podwójnej ciągłej, to jeszcze na przejściu dla pieszych. No cóż. E, autobus ten ma obecnie najechane osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry, więc, e, no, nówka sztuka. Data, kiedy nagrywam ten film, to jest dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Autobusy te, e, mówię o tych krótkich Solarisach, zaczęły przychodzić do Rzeszowa, e, pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Było to, był to listopad, grudzień, co tylko świadczy o tym, że przez te trzy miesiące no one zrobiły około ośmiu tysięcy kilometrów. Czy to dużo, czy to mało, nie wiem, nie mam pojęcia.
Obrońców Poczty Gdańskiej Miłocińska.
Trasa linii numer dwadzieścia cztery jest bardzo prosta. Obecnie znajdujemy się na ulicy Obrońców Poczty Gdańskiej, następnie skręcimy w Wyzwolenia, Okulickiego, Witosa, Batalionów Chłopskich, Podkarpacka i Matuszczaka. Oczywiście linia mm,
Następny przystanek Obrońców Poczty Gdańskiej Policja.
obecnie zmierza do pętli przy ulicy Matuszczaka, pętli, która znajduje się tuż przy, e, zakładzie Pratt and Whitney Rzeszów.
Obrońców Poczty Gdańskiej Policja.
A na pętli przy ulicy Matuszczaka kończą również takie linie jak trzydzieści, jedenaście oraz dwadzieścia trzy. Natomiast przy Miłocińskiej kończą swoje trasy takie linie jak osiemnaście, dziewiętnaście oraz właśnie oglądacie linię numer dwadzieścia cztery.
Linia numer dwadzieścia cztery jest linią typowo szczytową, typowo bisówkową, czyli nie ma tutaj żadnych brygad planowych dzielonych na pierwszą i drugą zmianę, które by tą linię obsługiwały. Brygada, którą wykonuję dzisiaj, jest to czterdzieści przez dwa w rozkładzie wakacyjnym, która to brygada różni się od tej, która jest w roku szkolnym, ponieważ w roku szkolnym jest sama dwudziestka czwórka i rano, i po południu, natomiast tutaj mamy rano dwadzieścia cztery, trzy kółka, a po południu mamy mieszankę linii czterdzieści i czterdzieści dwa.
Wyzwolenia Ofiar Katynia.
Komfort jazdy tymi Solarisami naprawdę jest przewygodny. Autobusy pod względem komfortu jazdy są naprawdę bardzo dobrze wykonane. Żaden uskok, żadna dziura mu nie straszna.
Następny przystanek Wyzwolenia
Wszystkie wyboje wybiera naprawdę bezboleśnie, bez żadnych tam, bez żadnego dyskomfortu akustycznego. I jego zawieszenie pracuje naprawdę bardzo dobrze. Nie tłucze się.
Wyzwolenia Kościół.
Tym autobusem jedzie się dosłownie jak na chmurce.
Następny przystanek Okulickiego Wyzwolenia na żądanie. Okulickiego Wyzwolenia na żądanie.
Po wyłączeniu wszelkiego rodzaju nadmuchów nastała niezręczna cisza w autobusie. To jest właśnie efekt jazdy elektrycznymi pojazdami.
Następny przystanek Okulickiego Zwierzyniecka na żądanie.
Ciężkie wejście jest
Okulickiego Zwierzyniecka na żądanie. Następny przystanek Okulickiego Centrum Handlowe. Okulickiego Centrum Handlowe. Następny przystanek Witosa Solarza.
Witosa Solarza.
Co do linii, które mi gdzieś tam jeszcze pozostawały do ponagrywania, bądź które ponagrywałem, wiadomo, że mi jako kierowcy, który jeździ na brygadach planowych, najciężej jest dostać linie typowo bisowe, tak jak właśnie dwadzieścia cztery, ale zdarzy się od czasu do czasu, że z grafiku miesięcznego jeździ się taką brygadę szczytową i przy odrobinie szczęścia z oddziału planowania udaje się dostać linie, których jeszcze nie nagrywałem do tej pory. Jedną właśnie z tych linii jest dwadzieścia cztery, a dwudziestkę czwórkę jeżdżę po raz pierwszy od czasu rozpoczęcia pracy w M P K, a minęło już nieco ponad pół, półtora roku.
Następny przystanek Witosa Korełki. Witosa Korełki.
Autobus, który prowadzę ze względu na swoje rozmiary, jest w układzie drzwi jeden dwa zero. Jedno szersze skrzydło z przodu, które otwiera się w sposób do szyby czołowej. Zresztą widzieliście, jak nie, to sobie przewincie kilka sekund wcześniej, kawałek skrzydła właśnie pierwszych drzwi, które się otwierały w kadrze.
Następny przystanek Witosa Narząda.
Drugie drzwi są standardowej, standardowych rozmiarów, dwuskrzydłowe. Oczywiście część miejsc tego autobusu jest dostępna z wysokiej podłogi. Jest to oczywiście spowodowane rozmiarem tego autobusu, no bo gdzieś trzeba całą aparaturę do napędu tego autobusu upchać, jak również i baterie trakcyjne.
Mimo tego, że jest to przystanek na żądanie, mówię tutaj o Witosa Park, to zatrzymam się, bo jestem tutaj zbyt wcześnie względem rozkładu.
Witosa Park na żądanie.
Wiadomo, punktualna komunikacja miejska to dobra komunikacja miejska, a tutaj trzeba świecić przykładem. To nie tylko to, że podczas nagrania świecę takim przykładem, poza nagraniem też trzeba być punktualnym, bo jednak zdarzają się pasażerowie, którzy przychodzą na przystanek na styk, a w takim momencie jak ja tu byłem na przystanku na minutę dwadzieścia sekund przed odjazdem, no to trzeba jednak się zatrzymać, przynajmniej na tą minutkę. Mnie to naprawdę nic nie kosztuje, bo i tak y, jestem w pracy, więc y, mi to różnicy nie robi. Jedyne, jedynie zdezorientowani mogą się czuć pasażerowie, no bo oni nie śledzą rozkładu tak jak ja, ponieważ jest to moja praca. I niejednokrotnie tutaj można zauważyć, że ktoś jest oczywiście kierowcą i odstaje się przyspieszenie na przystanku, że pasażerowie nerwowo spoglądają w stronę kierowcy, rozglądają się po autobusie, patrzą się w lustro wsteczne do kierowcy, co on robi, dlaczego on nie jedzie. Kierownik za sekundę da sygnał do odjazdu. Dokładnie. To znaczy tylko tyle, że w tej chwili jesteśmy punktualnie względem rozkładu.
Następny przystanek Witosa Panoramiczna na żądanie.
Obecnie realizuję trzecie kółko na linii numer dwadzieścia cztery. Poranna brygada bisowa, poranna część brygady bisowej ma sześćdziesiąt kilometrów. Obecnie zostało mi jeszcze osiemdziesiąt dwa procent baterii. Druga zmiana tych kilometrów ma siedemdziesiąt siedem. Więc taka, trafiła mi się taka, można powiedzieć, trochę dłuższa brygada bisowa.
Witosa Panoramiczna na żądanie.
Ale to nic.
Obecny zasięg, który zgłasza mi komputer pokładowy, który został względem naładowania baterii, jest to dwieście dwadzieścia kilometrów, więc tutaj na spokojnie jeszcze mi powinno zostać tej baterii, ja wiem, około czterdzieści procent.
Następny przystanek Batalionów Chłopskich Przemysłowa na żądanie.
Po, po zjeździe na zajezdnię oczywiście. Ja zostawię autobus, autobus następnie trafi do, na, na płytę postojową. Na tej płycie postojowej, z tej płyty postojowej autobus przejmą sobie piloci, którzy sobie ten autobus zatankują, bo oczywiście oprócz tego, że jest to autobus elektryczny, ma on spalinowy piec do ogrzewania Webastu, który jest zasilany olejem napędowym, więc jeżeli oleju napędowego trochę ubędzie, a na pewno ubędzie, ponieważ używam Webastu, jest obecnie temperatura na zewnątrz to trzy stopnie Celsjusza, więc ten piec trzeba będzie dotankować, konkretnie zbiornik paliwa.
Chłopskich na żądanie. Następny przystanek Batalionów Chłopskich Przemysłowa na żądanie.
Następnie piloci zabiorą sobie autobus na ścieżkę O C, sprawdzą, czy autobus po, po zjeździe na zajezdnię nie ma żadnych usterek i czy jest sprawny na następny dzień do jazdy. Następnie pilot, jeżeli jest, będzie taka potrzeba, przejedzie przez myjnię, autobus umyje i odstawi z powrotem na płytę postojową, gdzie podłączy go do ładowania. To jest ważne, musi pamiętać pilot, musi pamiętać, żeby podłączyć autobus do ładowania, <clears throat> żeby oczywiście był gotowy do jazdy na kolejny dzień.
Batalionów Chłopskich Przemysłowa.
Mamy przystanek Batalionów Chłopskich Przemysłowa na żądanie i tu również odstajemy sobie półtorej minuty przyspieszenia. Są ferie zimowe, właściwie to dla Podkarpacia ferie zimowe dobiegają do końca. Kiedy nagrywam ten film, jest piątek, piątek drugiego tygodnia ferii właśnie dla Podkarpacia. Więc dzisiaj prawdopodobnie mogę się tego spodziewać, po południu yy, będzie można zauważyć wzmożony ruch na mieście. Przez weekendy również te powroty będą się yy, pojawiać. Na razie póki co młodzież w wieku szkolnym, jak również dzieci cieszą się jeszcze ostatnimi chwilami ferii zimowych. Kolejne dni wolne zapewne będą w okolicy świąt Wielkanocy.
Dobra, zamykamy drzwi i jedziemy. Oczywiście mm, ja tutaj staram się używać automatycznego przyklęku po otwarciu drzwi. Przyklęk Solaris przyzwyczaił nas do tego, że przyklęk w tych autobusach działa dosyć responsywnie. Nie ma takiego, można powiedzieć, w cudzysłowie, zastanawiania się autobusu nad tym, żeby spuścić hamulec przystankowy po powrocie z przyklęku, co można powiedzieć na przykład o Mercedesach. W Mercedesach ten przyklęk działa naprawdę na tyle nieresponsywnie, że tam automatycznego przyklęku praktycznie się nie używa, bo jak się zamknie drzwi i autobus wróci po tym przyklęku, to on jeszcze chwilę schodzi, zanim się on dokładnie wypoziomuje. I naprawdę w niektórych tych Mercedesach schodzi to dosyć długo. Dlatego ja na przykład jak jeżdżę Mercedesem, a jest potrzeba użyć przyklęku, to wtedy używam go ręcznie. Mówię tutaj oczywiście o naszych rzeszowskich Citaro, bo wiadomo, że Mercedes Mercedesowi nierówny, a nasze już są, no, można powiedzieć, troszkę starsze i one mają troszkę wyższą podłogę względem autobusów produkowanych obecnie. Aczkolwiek dalej są to autobusy niskopodłogowe. Autobus pokazuje w tej chwili zasięg na poziomie dwustu dziewiętnastu kilometrów. Aczkolwiek jeżeli chodzi o ten zasięg, to rzeczywiście może on być albo większy, albo mniejszy. Wszystko zależy od techniki jazdy kierowcy. Wiadomo, jeżeli będę tutaj deptał po gazie, właściwie to deptał po dźwigni przyspieszenia, to ten autobus, yy, tak zerkam w tej chwili, widzę, że na autobusie żadnego pasażera, więc mogę do Was troszkę głośniej mówić. Więc ten autobus, mamy jakiś pojazd na sygnałach świetlnych i dźwiękowych, jest to radiowóz, więc troszkę sobie zwolniłem, poczekałem, aż radiowóz mnie wyprzedzi.
A propos tego zasięgu. Zasięg może być rzeczywiście albo większy, albo mniejszy, w zależności od techniki jazdy kierowcy. Jeżeli będę deptał po gazie, to zasięg będzie się zmniejszał szybciej względem rzeczywiście przejechanych kilometrów. Ale jeżeli będę ten e, autobus rozpędzał w miarę jednostajnie i w miarę łagodnie, do tego będę umiejętnie hamował, używał tutaj e, rekuperacji, która jest na pokładzie, czyli odzysku energii z hamowania, no to ten zasięg rzeczywiście może się wydłużyć. Mamy skręt w ulicę Matuszczaka, więc powoli dobiega końca nagranie. Ja Wam dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmu. Oczywiście zapraszam Was do wykonania trzech czynności. Zostawienia subskrypcji na kanale i dzwoneczka, żeby Was żaden film nie ominął, jeżeli moja twórczość Wam się podoba.
Matuszczaka dwa przystanek na żądanie.
I do tego jeszcze e, subskrypcja, dzwoneczek i sekcja komentarzy. Sekcja komentarzy jest dla Was. A, no i oczywiście łapka w górę pod filmem, jeżeli też film Wam się spodobał. E, inni kierowcy nagrywający w Rzeszowie również do Was, ich, Was do nich zapraszam. Okiem Miłośnika, Gruby Misio na hulajnodze oraz Driverowicz.
Następny przystanek Matuszczaka przystanek Końcowy.
Dziękuję serdecznie wszystkim patronom z serwisu Patronite, jak również tym, którzy donatują mnie podczas transmisji na żywo, bądź w dowolnym momencie w serwisie Tipeee. Doceniam każde Wasze wsparcie, oczywiście wsparcie, które jest dobrowolne, bo ja nigdy nikogo do tego wsparcia nie namawiałem.
Matuszczaka pięć. Koniec trasy.
Oczywiście zachęcam, ale nie namawiam. Mamy koniec trasy, pętla przy ulicy Matuszczaka. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnych produkcjach. Siemanko!